Siema widzowie, dzisiaj taki króciutki filmik, ponieważ robię swojego skina wielkanocnego. Tak się prezentuje mój skin teraz. I od razu mówię, kupiłem sobie jedną bluzkę wielkanocną, którą sobie właśnie teraz założymy. Wygląda tak. Na mnie wygląda tak. Ale dobra, teraz przechodzimy do kupywania rzeczy, więc wpisujemy sobie wielka. I tak, wielkanocne rzeczy mam, ale mam mało robuxów mega, więc musimy oszczędzać. Mam 134 robuxy, a widzę, że tu wszystko jest mega drogie. Ale wiecie, to tam delikatnie, doczekajcie, ja wam zaraz coś znajdę. Ja rozumiem, że to jest torebka dla bab, ale patrzcie, jak to wygląda fajnie, ja to kupuję. Więc dobra, następna rzecz do skina zrobiona. Następna rzecz, którą kupuję, to taka aurora, a mi zostało już 114 robuxów, ale kupujemy, to kosztuje 25 robuxów. I dobra, mi zostało 89 robuxów, a więc teraz dobra, jesteśmy już bardziej oszczędni. Ludzie, głupio, kupiłem tą różową torebkę, a tutaj była taka sama niebieska. Ale dobra, trudno, już nie będę wydawać na kolejną. Muszę, patrzcie, jakie to jest fajne. Kupuję. Na razie mój skin wygląda tak, ale jeszcze bym zmienił gacie na jakieś takie, wiecie. I jeszcze czekajcie. Możliwe, że to będą te właśnie. Chyba to będą te. Bo te. Nie, na te. A więc finalnie to jest mój ten skin wielkanocny. Sorry, że gaci nie ma wielkanocnych, ale szukam, nie ma jakichś fajnych. I ocencie w komentarzu mój skin od 1 do 10. Ja tak bym dał nawet jakieś 8, 9. Wiem, że to, co mam na głowie i to, co tutaj mam, to jest dla bab i nawet ta aurora chyba jest dla bab. Ta bluzka chyba też, ale wiecie, chłopom niełatwo jest dopasować takie rzeczy, a jeszcze to nie wygląda jakby dla bab jakoś za bardzo, dlatego czemu by nie skorzystać? Dobra, to